Za nami Środa Popielcowa, a to oznacza, że zaczął się Wielki Post. Kolejny raz wyruszyliśmy na drogę pokuty i nawrócenia. A wyruszyliśmy w okolicznościach bardzo szczególnych. Wszak przeżywamy święty rok miłosierdzia. W pierwszą niedzielę Wielkiego Postu Kościół wraz z Panem Jezusem jak co roku zaprasza nas na pustynię. Dla świętego Augustyna pustynia to jest kraina bez Boga. A tam, gdzie nie panuje Bóg, tam Panem staje się szatan. Niestety dość często bywa tak, że człowiek staje się pustynią. Taki człowiek zdolny jest do rzeczy najstraszniejszych. Obrazem tego jest to miejsce, lasy piaśnickie, a w nich tysiące, nawet kilkanaście tysięcy grobów niewinnych ludzi, którzy zostali zabici przez tych, których serca stały się pustynią, miejscem przebywania diabła. My raczej nie lubimy mówić czy słuchać o diable. Na jednym z portali internetowych znalazłem takie wspomnienie jednego z franciszkanów. Byłem na kolacji u znajomych, rozmawialiśmy na różne tematy, przerywając wypowiedzi dowcipami. Miało się wrażenie, że wszyscy się dobrze bawią i odpoczywają. W pewnym momencie napomknąłem, że ostatnio czytam dużo książek o demonach, szatanie, okultyzmie i opętaniu. W tym momencie czar wieczoru prysł. Nastała niezręczna cisza. W pierwszym momencie myślałem, że może się przejęzyczyłem albo popełniłem gafę. Ktoś z gości zrobił aluzję, że lepiej na takie tematy nie rozmawiać, żeby nie wywoływać wilka z lasu. Pozostali starali się ratować sytuację, kierując rozmowę na zupełnie inny temat i opowiadając na prędce odnalezione w pamięci stare kawały, które miały rozluźnić zepsutą przeze mnie atmosferę spotkania. Czy jednak, gdy przestaniemy mówić o diable, to on przestanie być obecny w naszym życiu? Przestanie istnieć?
Nie, szatan nie przestanie walczyć o duszę człowieka. Ciągle będzie wystawiał go na próby. Wykorzystywał będzie każdą naszą słabość. Czy jednak w tej, wydawałoby się, nierównej walce skazani jesteśmy z góry na porażkę? W scenie kuszenia na pustyni Pan Jezus, broniąc się przed wyrafinowanymi pokusami, jakie podsuwa mu demon, posługuje się Słowem Bożym. To ono stało się jego orężem. Bo właśnie w Słowie Bożym, w posłuszeństwie temu Słowu znajduje się prawdziwa moc Boża. Potwierdzeniem tego jest godzina śmierci Zbawiciela. Kiedy Pan Jezus umiera na krzyżu, przywołuje słowa psalmu. Ojcze, w ręce Twoje powierzam ducha mojego. Wyruszmy zatem w naszą tegoroczną wielkopostną drogę pokuty i nawrócenia. Z niezawodnym orężem, Pismem Świętym. Niech ono strzeże nas przed zakusami szatana. Niech ukazuje nam jedynie właściwą drogę, na którą mamy wejść, gdy staniemy na rozstaju dróg. Jezus pełen Ducha Świętego powrócił z nad Jordanu. Był następnie wodzony przez Ducha po pustyni.